Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii poradników do Skyrim. W ostatnim odcinku wykonaliśmy misję Utracona Niewinność. W tym odcinku zajmiemy się drugą misją Mrocznego Bractwa.
Miłego oglądania.
Kilka dni po tym, jak zabijemy tą dobrą Gerdur, czy tam jak ona miała, przybiegnie do nas kurier. Dostarcza nam wiadomość, jednak nie wie, od kogo ona jest. Przeczytajmy ją sobie. Tajemniczy liścik. Wiemy. I odcisk dłoni. Teraz pozostaje nam jedynie położenie się spać, byle gdzie. Na szczęście mamy tutaj blisko gospodę, więc się tam udamy. Jesteśmy w gospodzie, teraz musimy poprosić o wynajęcie pokoju. dziesięć sztuk złota potrzebne. Teraz musimy się położyć spać. Niech będzie godzina. Pojawimy się w jakimś takim miejscu. Tam widzimy jakąś osobę. Nie wiem, kim ona jest. Ma na imię Asid. Dobrze. Teraz musimy zabić jedną z osób, które znajdują się za nami. Powiedziałem za nami. No. Tutaj mamy jakieś narzędzia, jednak nie będziemy ich potrzebowali. Musimy zabić jedną osobę z nich. Spytajmy się, kim są. Dobrze, mamy tutaj Khajiita, jakiegoś chyba mafiozę, gangstera tutejszego.
I jeszcze ostatnia osoba. Dobrze. Szkoda mi zabijać mafiozę, więc zabijmy ją. Nie ma nic ciekawego, weźmy worek. Może się przydać. Chyba jej nie znam. Teraz musimy wejść do sanktuarium Mrocznego Bractwa. A to sanktuarium znajduje się niedaleko Falkreath. Jeśli dobrze mówię oczywiście. Tak, Falkreath. Nie bardzo mam ten teren odkryty, więc udamy się do stajni i resztę pojedzie... Oj, a gdzie tu są wrogowie? Dziwne. Dobrze, ja w tym czasie, kiedy nie możemy czekać, gdzieś się przebiegnę, gdzie nie ma wrogów i pójdziemy do stajni w Białej Grani. Właśnie dotarliśmy do Falkreath. Miejsce pobytu Czarnego Bractwa, a właściwie ich sanktuarium, jest niedaleko. A właściwie... No jeszcze kawałeczek. Kawałeczek. E, no powiedziałem kawałeczek, szybciej. Kawałeczek, czyli tutaj na dole. Coś nie bardzo słychać, żeby mówił. Um, jakiś błąd. Oczywiście, że błąd. O, nareszcie. Cisza, bracie. Fajne drzwi. Na hasło. Dotarliśmy już do Sanktuarium Mrocznego Bractwa. Pozostaje nam jedynie rozmowa z Astrid. I co teraz?
Dobrze. Właśnie skończyliśmy misję Prawdziwi Przyjaciele. Tak więc to by było na tyle. Zachęcam Was do subskrypcji i zostawienia komentarza w celu zmobilizowania mnie do kręcenia kolejnych poradników. Możecie również napisać, z jaką misją macie problem, a ja postaram się nakręcić poradnik. Tak więc dziś, znowu powtarzając, dziś wykonaliśmy misję Prawdziwi Przyjaciele. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Wytłumaczę się jeszcze, że może dzisiaj byłem taki trochę spięty, bo zaczynam się tak brać bardziej profesjonalnie za kręcenie tych filmów. Więc znowu się powtarzam, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.